Zawodnicy Pomorzanina Toruń. Pierwszy medal zdobywa jako junior młodszy w roku dwa tysiące siódmym. Debiutuje jako senior w roku dwa tysiące czternastym. Ma na swym koncie grę w A Z S A W F-ie Poznań, gdzie zdobywa medal srebrny i brązowy Mistrzostw Polski. W barwach Pomorzanina powiększa dorobek o medal złoty i trzy medale srebrne Mistrzostw Polski. Pomocnik toruńskiego Pomorzanina Michał Dawid.